Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside. No dzisiaj coś innego niż Inazuma, ponieważ dzisiaj Pokemony. Bardzo się wciągnąłem w Pokémon TCG Pocket i muszę przyznać, że no naprawdę podoba mi się ta gierka i też powoli się wciągam w uniwersum Pokemonów, więc no naprawdę jeżeli chodzi o reklamę, to ta gierka no zdaje teścik. Okej, możemy sobie otworzyć tutaj podstawową paczkę, to jest nowe konto. Postanowiłem, że na odcinek sobie zrobię nowe konto. Otworzymy sobie paczkę z Mewtwo. Albo nie, otwórzmy paczkę z Charizardem, może tutaj coś fajnego trafimy. Nie wiem, jakie karty mogę trafić, też za bardzo nie ogarniam uniwersum Pokemonów, w sensie z podstawy ogarniam, nie wiem, co to jest Pikachu, co to jest Charizard, pierwszą genę trochę ogarniam. O, Charmander, ale fajnie. Charmander, Staryu, Mew, Pinsir, Exeggutor X, okej, fajnie. Ogólnie, jeżeli ktoś nie wie, co to za gierka, no to ta gierka polega na tym, że otwieramy sobie paczki, jak w prawdziwym życiu i robimy sobie z tego deck, więc no spoko. Dziennie mamy chyba dwie paczki do otworzenia. Oczywiście możemy jeszcze sobie je dokupić za pieniądze lub za walutę w grze. W sensie możemy sobie chyba zmniejszyć tam cooldown czekania na paczkę. No i w sumie tyle z informacji. No i po prostu układamy sobie deck i idziemy potem wojować tym deckiem. Dobra, ja pewnie będę miał teraz jakiś samouczek, bo to nowe konto. No fajnie, mogę sobie tak oglądać tego egzekutora, chciałbym go mieć szczerze w prawdziwym życiu. Nawet nie wiem, ile jest wart, ale po prostu fajnie byłoby go mieć. No jak widzicie, też te odcinki są z kamerką. Nie mam tła jak inni youtuberzy, niestety, nawet nie mam gdzie go sobie włożyć. Okej, tutaj mam, dobra, tutaj możemy sobie odebrać jakieś tam itemy. Dobra, complete, będę mógł zaraz zagrać, czy coś takiego. Z tego, co pamiętam, trzeba było najpierw otworzyć dwie paczki. Okej, tutaj pisze, że została minuta do następnej paki. You pack stamina, okej. I mogę sobie... O, mogę otworzyć jeszcze jedną paczkę, fajnie. Ale nie chcę Mewtwo. No kurde, gra mnie zmusza do otworzenia paczki Mewtwo, niestety, widzowie. Dobra, wybierzemy sobie pakę... Z tego ogólnie też tworzę własną karciankę i z tego, co się orientuję, to karty, które... Jak już przechodzimy do tej sceny, to niestety karty już są w paczkach, więc to, jaką paczkę wybierzemy, to raczej nie ma żadnego znaczenia. Ciekawe, co z tego dostanę. Wow! Ale fajny Cubone mi dropnął! Ładnie. Co tu dalej? Kringer, okej. Sarazar, nie znam tego Pokemona. Gastly znam. I Shredder, okej. Nie jest źle, imo. Ale ten Cubone ładnie wygląda, przepięknie. Ale z tego, co wiem, chyba jest lepszy. Dobra. A nie, bo to jest Cubone, a nie Muroka. To nie jest jego ewolucja, dobra. Ogólnie jak będę walił jakieś gapy tutaj, to możecie na luzie mnie wyjaśniać w komentarzach, bo ja mówię, ja średnio ogarniam uniwersum Pokemonów i mogę się tutaj mylić, nie? Dobra, za 11 godzin dostajemy następną pakę. Czy ja będę mógł sobie zagrać na tym koncie? Bo mam drugi poziom. Okej, dostałem Wonder Picka.
O, you got player X, czyli dostaję expa za otwieranie paczek. Co to jest Wonder Pick? Okej. Next, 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 okej. Nie czytamy tutoriali, potem nie wiemy, co się dzieje. Okej, czyli mogę sobie wybrać jedną kartę, czy jak? Okej, ja chcę tego Charmandera i on jest chyba tu. <laughs> Ej, nie, dobra, to musi być ustawione. To musi być ustawione, nie wierzę, że zgadłem. Okej, ładny ten Charmander, przepiękny. Aha. Możecie też napisać, czy tło i ogólnie położenie materiału jest. W sensie, bo tutaj jest na mnie tło, tutaj mam kamerkę, tam jest jakaś karta do stylu, żeby to jakoś wyglądało. Możecie napisać, czy wam się podoba, czy jest to do poprawy. Dostosuję się. Dobra, czy ja mogę coś jeszcze w tej grze zrobić? Okej, mamy Maxa, czyli ja mogę otworzyć jeszcze dwie paczki, dobrze rozumiem? Tak, możemy jeszcze otworzyć dwie paczki. No to otwieramy. Dobra, nie otwieraliśmy jeszcze Pikachu, to otwórzmy sobie Pikachu, widzowie. Ciekawe, co dostanę z tej paczuszki. No dajmy sobie tą na przykład. O, no ale kurde, słabo, że obróciłem, bo potem będę musiał obracać karty niestety. Dobra, co my tutaj mamy? O! Earth Surge, move all energy from your bench at Ej, to, a, okej, do Pikachu lub innej tam. Electabuzz, fajna karta. Magikarp, okej. Squirt, fajnie. I Brock, okej, Brock daje chyba energię darmową do Onixa, więc spoko karta, jeżeli gramy pod Onixa. Dobry support. I co my tutaj mamy? No mamy już 16 kart, bardzo fajnie. Dobra, ja bym otworzył jeszcze paczkę z Charmanderem, nie wiem, zrobiłbym sobie ognistą talię może na tym koncie. Bo na swoim poprzednim gram kamienną talią, bo po prostu mam najwięcej kart z kamienia, dlatego gram kamienną. Okej, Lilligant, spoko, Fearow, fajnie, wiem, co to fajny Pokémon, Machop, spoko, Blitz, Pinczuchin, nie wiem, co to jest Pinczuchin, pierwszy raz go widzę. Okej, i mogę otworzyć jeszcze jedną paczkę, tak? Dobrze rozumiem? Okej, fajnie, nowa karta, super, super, super. Dobra, no to otwieram, o, mogę jeszcze Charmandera otworzyć. A, nie mogę otworzyć, chyba że wydam. Dobra, to wydajmy tą energię, otwórzmy jeszcze jednego Charmandera, żeby zdobyć expa. Myślę, że po to w ogóle oni nam dali tą walutę, żebyśmy jak najszybciej sobie pootwierali, a nie czekali na cooldown. Dobra, weźmiemy sobie pierwszą lepszą paczkę, bo ja mówię, to pewnie i tak nie ma znaczenia, które wybierzemy. Poliwrath, Ducret, Magmar, Rattata, Machamp! Czy to oznacza, że... Nie, czekaj, jest Machamp... Machamp jest trzecią ewolucją, czy drugą? Nie pamiętam, kurde. Chyba nie, jest Machomp, Machoke i Machamp. Chyba coś takiego, nie wiem, mogłem się walnąć, ale wydaje mi się, że on ma trzy wersje. Dobra, co my tu jeszcze mamy? A nie, dobra, to są moje karty. No na razie nic z tego niestety nie ułożę, więc pewnie też nie będziemy mogli zagrać. No ciężko będzie grać 26 kartami. Czy ja mogę wejść w bitwy? Nie, bo nie mam trzeciego poziomu. Aha, czyli ja już nic nie mogę zrobić? Serio? Naprawdę? Nic? Halo? Okej.
No dobra. Okej, czyli będzie po prostu trzeba poczekać. No dobra. No to ja poczekam, nie wiem, chyba paczki są co 24 godziny, czyli będę po prostu codziennie musiał wchodzić do tej gry i będę po prostu wam dogrywał, jak to wygląda. No, ciekawe, czy zmienię koszulkę na jakimś dniu. Dobra widzowie, no to ja tutaj robię cięcie, u was to będzie kilka sekund, u mnie to będzie dzień lub dwa.
2 days later.
Dobra, mamy paczuszkę z Charizardem. Jestem w ogóle po 2 dniach, jak widzicie zmieniłem ciuchy, więc <laughs> zaczepiście. Okej, też sobie przeprogramowałem telefon, żeby działało mi na kablu. Okej. Blitz, Headmore, Charmeleon! Super, mamy Charmeleona. I jeszcze nie wbiłem trzeciego poziomu? Dobra, to może teraz wbijemy. Zaraz zobaczymy. Okej, Charmeleon, dzięki, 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 dzięki. Nie wiem, czy też dobrze kamerę ustawiłem, nie wiem, jak było w poprzedniej scenie. Dobra, otwieramy kolejną paczkę z Charizardem i zobaczymy, co uda nam się tutaj trafić. Dobra, otwieramy tą pierwszą. Jakby ja i tak dalej wierzę, że to już i tak jest ustalone z góry. Okej, znowu Charmeleon. Heliolisk, Golurk, no i tyle w sumie. No to niefajny drop w sumie, w sensie nie jakoś, znaczy nie, no w sumie ten Charmeleon spoko imo. Dobra, tylko ja dalej nie wbiłem trzeciego poziomu. Nie, nie każcie mi robić kolejnego cięcia, proszę. Nie mogę tego jakoś przyspieszyć. O, dostaliśmy 24, dobra. Czyli będę mógł przyspieszyć paczkę. To czekajcie, czekajcie. Weźmiemy sobie to i... Nie, czekajcie. Chcę otworzyć. Open pack. Tak, przyspieszamy paczkę. Let's go! No i super, widzowie. Ciekawi mnie, co dostanę z tej paczuszki. Okej, polećmy psiu, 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 psiu i weźmy tą. Zobaczymy, czy coś fajnego dropnie. O! Wow! Ej, pierwszy raz mam taką animację. Wow! Ale drop! Jakiś Slowpoke jeszcze lepszy! Ej, paczka goat, totalnie paczka gołcik. No i mamy trzeci level i teraz będziemy mogli się pojedynkować, więc może uda nam się jeszcze dzisiaj zagrać jakąś fajną waleczkę. A muszę z tego chyba wyjść, żeby mi zaktualizowało trzeci level. W ogóle ta aplikacja jest strasznie banalnie zrobiona, nie? I ja się dziwię, że to w ogóle dostało się chyba do... To jest nominowane chyba do gier roku? Coś takiego? Okej, tutaj mamy kolejnego questa. Dobra, złożyłem sobie na początek taki deck, no nie ma się tutaj czym popisać, ponieważ dropnąłem dopiero 45 kart i nie wiem, czy my w ogóle coś tym ugramy, też ja nie jestem za dobrym graczem i no łatwo mnie pokonać, jakby w tą grę najwięcej przegrywam, jakby no gram w dużo karcianek, ale w tej najwięcej przegrywam, co oznacza, że no są lepsi ode mnie, albo zbyt dużo ludzi tutaj tryharduje. Dobra widzowie, zagramy sobie jedną bitewkę, zobaczymy, czy uda nam się tym deckiem coś ugrać. No i tyle. Mam nadzieję, że nie trafię na gościa, który będzie miał ogniste karty, no bo on nas wtedy kontruje. Dobra. O kurde, ale słabe dobranie. Karta za 10. O to się właśnie bałem.
No dobra, no to start, no nie mam innej opcji niestety. Ciekawi mnie, co przeciwnik wystawi. Aha, no to ziomek mnie kontruje. Fajnie, fajnie, fajnie. Będziemy musieli użyć Pokebola, to na pewno. Nie wiem, czy uda nam się zmienić Pokemona. Fajnie byłoby trafić do. Aha, on już skończył. No, w sumie się nie dziwię. Dobra, stawiamy Executa. No, on ma weakness od ognia, a ten ma weakness od ognia? No tak, no bo to są te same Pokemony. Dobra, Pokeball, błagam, jakiś dobry Pokemonek, błagam. No nie, Farfetch. No ale w sumie Farfetch nie będzie kontrowany, więc możemy go wrzucić. Dajemy kolejnego Pokebola. Liczę na jakiegoś mega fajnego Pokemona. Pinsir. Okej, a mogę wrzucić Pinsira? Mogę. No dobra. Mogę sobie jeszcze dobrać dwie karty, to sobie tego użyję. Okej, on mnie strasznie kontruje. Dobra, damy sobie roślinkę i zmienimy na Farfetcha. Tak będzie chyba najlepiej. Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Weź tam anuluj. Czemu on się poddał? Co jest? Pierwsza wygrana, let's go! Tak jak w Inazumie Eleven Victory Road! Zobaczymy, ziomek zaczyna. Fajnie, ja nie lubię zaczynać, jak już mówiłem. Okej, on ma Pokemony elektryczne, więc, bo widzę energię elektryczną, więc stawiam, że pójdzie w jeden żywioł albo w dwa. Dobra, ja bym rzucił Rattatę i sobie zaraz z niego robimy Raticate'a. Rzucimy sobie PJ'a i Farfetcha. Dobra, Start Battle. No i zobaczymy. O kurna, Zapdos na samym starcie. I ten Zapdos może atakować po jednej już energii? No to świetnie, jeszcze ma 130 życia, a moje karty są weakness. No to niedobrze, no to niedobrze. Dostaniemy, coś czuję, że dostaniemy bęcki. Pokémon Ball, okej. Zobaczymy, co tutaj dostanie ziomek. Ja nie mam właśnie żadnej karty supporta, więc tak średnio. I żadnej karty itemu, więc no może być ciężko, może być ciężko, widzowie. Okej, on tutaj rzuca Pikachu, w ogóle ma dwa różne Pikachu, trzy różne Pikachu, szacuneczek, szacuneczek dla ziomeczka. Dobra, moja tura i okej. No kurde, ja wiem, że on mnie skontruje niestety. No ale tym Parasem też nic nie zrobię za bardzo, a on będzie mi bił po 20. Tutaj mnie nie kontruje w sumie. A jak rzucę Czemu nie mogę rzucić Czemu nie mogę rzucić Raticate'a? Halo?
Halo, czemu nie mogę ewoluować? Mega dziwne. Dobra, walimy Zapdosa za 20. O Boże, ten Zapdos ma mnie na dwa hity, to jest bez sensu. Ale dlaczego nie mogłem wyewoluować w Raticate'a? Czyżby nie dało się w pierwszej jakby tej turze ewoluować kart? Kurde, nie wiedziałem tak szczerze. Myślałem, że tylko w jego turze. No dobra, zobaczymy. No i walnie mi za 20. No fajnie, fajnie. Dobra, ja muszę teraz wziąć sobie, ulepszyć, bo mamy ewolucję, spoko. I dałbym sobie w Parasite'a, w Parasa znaczy. No i walnąłbym tego Zapdosa za 40. Ja dobrze rozumiem, jaka jest nagroda w ogóle za niego? Dwa punkty, okej, dwa punkty, jeżeli go pokonamy, fajnie. A za nas jest ile punktów? Okej, nie czaję, dobra. No i ten Zapdos znowu mi walnie za 20, co nie? Sabrina, ona mnie zmusi do zmiany Pokemona, dokładnie tak. No to chyba Paras, nie? Rzucamy Parasa. Szkoda. Bo my bije... Ale w sumie Paras bije za 30, to też nie jest źle. Dobra, dostaliśmy za 20. My mamy go niestety na 3 hity. Ale w sumie mogę się zmienić. Więc to dużo mu nie dało. Mogę się zmienić i to zrobię. Dam znowu w Parasa. I uderzę go za 40. I mo bardzo dobra wymiana. Jakby zmarnował według mnie kartę supporta w tym momencie. No obił mi Parasa, no ale to jakoś mega dużo nie jest. Ale on strasznie idzie w te Pikachu. Tutaj może być problem. No i on też może zretreatować, nie? I jak on teraz zmieni kartę, no właśnie to zrobił. Ajajaj, i za ile on bije? Za 30, no dobra. Aha, czemu za 90 dostałem? Czekaj, co on ma napisane? Za każdą energię chyba bije 30. Okej, no to jest... Tak. Tak. No to cienko, widzowie, cienko, cienko, cienko. My rzucimy sobie Parasa. Nie, szczerze to nie widzę tego. Jakby ten deck jest według mnie za słaby. Weźmy sobie to. Mogłem Jigglypuffa w sumie zagrać, no ale dobra. Damy w niego. No ale to on znowu mnie jakby pobije. Weź się zmień. No i bijemy Tomek z... <laughs> Nie, to jest bez sensu. To jest bez sensu, widzowie. Ziomek jest zbyt mocny, ma zbyt mocne karty. Będziemy musieli sobie pootwierać paczki w następnych odcinkach, no bo nie będziemy po prostu dawać sobie rady z innymi przeciwnikami. No cisną nas jak chcą, nie? No co tutaj zrobić? No i zobaczcie, znowu dostaniemy za 90, to jest już 2 do 0, no i mogę sobie wystawić trzeciego Pokemona, który i tak mi zaraz zejdzie, więc no słabo, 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 bardzo słabo. Rzucę sobie PJ'a. Dawaj, PJ! A, dobra, on kontruje PJ'a, jestem głupi. Jestem głupi, widzowie.
Dobra, bierzemy to. Jeden random Pokémon. Okej, Pinsir. Dajmy Pinsira. Dajmy w niego. Retreat. Dawaj w Pinsira. Nie wiem, czy on to przeżyje, bo ten Pikachu ciągle bije za 90, ale teraz już nie mam na ławce energii. 30 damage for each of your batches energy Pokémon. Okej, czyli no jeżeli chodzi, no tutaj chodzi o energię, no tym. Co jest? Dobra, nie zrozumiałem tej karty. Czy tu chodzi po prostu o to, ile ja mam Pokemonów na ławce i za każdego dostaję 30? Ja zrozumiałem, że chodzi tutaj o energię. Ale słabo, widzowie, słabo. Dobra, zauważyłem, że tutaj mam dodatkowe challenge i jeżeli je zrobię, dostanę razem 48 tej waluty, która mi pozwala przyspieszać paczki. I ja to zrobię poza odcinkiem i w następnym odcinku robimy sobie bardzo duży opening, ponieważ ile już mam tego? Aktualnie mam tego 94, więc zrobimy sobie w następnym odcinku bardzo duży opening, no bo na razie z tych kart, które mamy, no ciężko jest coś w ogóle zrobić. Dlatego widzimy się w następnym odcinku i zapowiadam mega duży opening. Znaczy oczywiście, jeżeli będziecie chcieli dalej Pokemony na moim kanale. Tyle ode mnie. Też napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał pierwszy odcinek z Pokemonów. Jak mówię, jestem w tym świeży, ale bardzo mi się to podoba i bardzo lubię grać aktualnie w tą gierkę. Sprawia mi ona dużo frajdy, dlatego no chciałem z niej nagrywać jeszcze więcej materiałów, no bo mówię, bardzo fajna zabawa. Tyle ode mnie, siema.